Siema, siema, Marek i Mój Modelarski Świat. A więc y, zakończenie y, sezonu. O, na ostatnim konkursie, y, konkurs modelarski pod honorowym patronatem y, wójta gminy Herby zająłem y, drugie miejsce w kategorii specjalnej y, Inne Zadziw Nas. Tak to wygląda. Dyplomik bardzo ładny. No do tego jeszcze torba z prezentami, nie będę się chwalił. W każdym bądź razie ten sezon uważam na, za naprawdę udany. Yy, no, byłem na kilku konkursach, imprezach, festiwalach, wystawach. Yy, parę nagród udało mi się zdobyć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za, za docenienie moich poświęceń, za docenienie moich prac. Szczególnie, w szczególności również za te drugie miejsce w ostatniej imprezie modelarskiej. I powoli będzie, będę się przygotowywał do najbliższego sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Będę na bieżąco informował o na, najbliższych imprezach, które będą, zapraszał. No i będą relacje z imprez. No i jeszcze przy okazji będzie właśnie, będą jakieś warsztaty właśnie. No moje tutaj będą, będę starał się coś zbudować, więc dziękuję Wam bardzo wszystkim za oglądanie moich, mojego kanału, za polubienia filmów, za komentarze. A jeżeli tego nie zrobiłeś, poglądaj moich filmów, poglądaj moje filmy. Jeżeli kanał Ci się spodobał, zasubskrybuj i pozdrawiam Was serdecznie, w szczególności osoby subskrybujące. Trzymajcie się. Hej, hej.